Pokój jako dzieciak, Szesz. nic się nie zmieniło, I tu nie sprzętali, dobra, idziemy spać. No, idziemy spać. Fajne jest to, że jak idziemy spać, to budzimy się w majtkach. wstępy dzień. Gone, I gotta find a place to stay. Do szafy. Przebierzemy się w kłódkę. Otworzymy drzwi. So, Looks like I uh, Joe's taking care of me. Joe, you want to get into trouble again? No. Well, Would you rather me go back and get shot again? No. Exactly. Joe uh, probably saved my life. Promise that you won't get in any more trouble with that Joe. No. Mm, my papa used to work for this man in the waterfront named Papa Lardo. He's in the union. You could talk to him. Work hard, I like do you papa. Talk to him. Please, promise me to talk to him today. Okay, mam, okay, promise. Graccia Bill O. Wiecą mamie, że będzie pracował dla niego? No, A nie będzie pracował, no chyba, że raz, chyba drugim razem, no dobra, nie powiem co się działo. Bądźcie ciekawi. Jeżeli będziecie ciekawi, to mogę być pewny, że w następnych odcinkach, nawet w tym odcinku będziecie mogli No walka. Boh, no. boh, boh. Oh. Dostał w pysk. Pach. I tak wytrzymały. Inni już wypadli. Pach. Pach. Ale Potem się prędko nie podniesie. Pysk. Wstawaj. I dostał kopa. Krew poleciała. The of course. Course. Uh, yeah, that's right. Get the fuck out of here. You're gonna be sorry. The the hell was that all about? It. I'm sorry, Vito. We didn't want to bother you with this. Bother me with what? Come on, tell me what's going on here, Frankie. Right before he died, Papa borrowed money. A lot of money from a loan shark, thinking he'd get a better job and pay him back. We found out right after you went for the war. How much? $2,000. What? Shit. The worst thing is, this guy wants it all back by the end of this week. Otherwise, the debt goes up again. I ain't gonna make that kind of money working at the pool. Who is this guy? I don't know. Mama won't tell me. It's okay, Vito. We'll manage somehow. Don't worry. I'll take care of this. I promise. Thanks, Vito. Take care of yourself. Oh. Dobra. Yy, Wzdrawiam, że już minęła. Uratowaliśmy naszego... naszą siostrę. Przed gangsterem. Biegniemy sobie do Joe. Nie będziemy nikogo robili. Bo już kilka razy mi nie wyszedł. Nie wypaliło. Tak nie w różnych grach nie, nie tylko na tym koncie bo zadatkowałem byle cywila, żeby je potrenować, a to nagle policja mnie zauważyła i zostałem ścigany. Okej, okay. samochody więc trzeba mieć parkour, żeby zrobić tak wow prawda trzeba być szybki, bo na te ślady na śniegu, Chociaż ich nie widać Dobra, idziemy do naszego kolegi to gra w niektórych momentach staje się nawet błotuna, Coś się sami. Nie tylko na pokazówkach, ale i na innych rzeczach Patrzcie And tell him that rat last night has stop. You don't want Draw a bumper. Dobra. I got business. Stop by tomorrow, okay? We pick up where we left off. Come on, Jody. stop. We can all have fun. The fun's over, baby. Later, I said. Me and Vito here haven't seen each other for a long time. We have a lot of catching up. It's are like to a little gauge Not bad. I tell you that. This Spanish broad is fucking wild. I'm going home. Good. home. Mama wasn't thrilled when I mentioned one, name, though. You know how she is. She wants me to get a straight job. You're gonna right. look for one? know. I'm sure it's only gonna make the same mistake my own man did. I gotta pay off his debts, so then get back on my feet and get the wrong place. I need to make some real money. i clock and cut it. Hey, you can stay with me as long as you need to, and we'll find you a job where you can make good money without killing yourself, alright? Use it to my ears. Right now, I'm moving off the twenty of Bucks. The state gets me every yeah. <laughs> I know lots of people who pay well for risky jobs, so to speak. I'm sure I can line something up for my oldest friend. The working man's a sucker, that's for damn sure, Okay, step one. I gotta introduce you to Giuseppe so we can pick up them discharge papers. Let's go. No, dobra. I made enough cash for all this in the last three years? <laughs> oh, like the last three months. I barely had time to furnish the place. Three months? Oh, shit.

I powoli i bieg. Powoli skręcamy i bieg. I magia, bo tutaj znowu się pojawił Joe. Tak, nie wiem skąd. Patrzcie, bar. ile mamy na niego czekać, dobra pójdziemy tam. mówię nie, my sobie tu no dobrze nam idzie naprawdę bardzo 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 dobrze nic nie idzie niezgodnie z planem um bo no, nigdy nie prowadził Dobra, dobra Ekstremalna rozmowa dwóch kolegów To nie jest Jeep Co to jest Jeep Inteligentna rozmowa Wiesz nie dowiedzieli dowiedzieli, co to jest Jeep No naprawdę, naprawdę genialne 不然有点催。